Giełdowy byczek. Oszczędzanie, giełda, pieniądze.
Siema byczki. Jak wam minął poprzedni tydzień na GPW? Mam wrażenie, że w środę wielu z was zaliczyło lekki stan przedzawałowy. O godzinie 16 na platformie XTB pojawiły się bowiem poważne problemy z obsługą zleceń na instrumentach CFD. Użytkownicy raportowali, że nie mogą zamykać pozycji, ustawiać stop-lossów ani take profitów. Media społecznościowe natychmiast zalała fala relacji o tych problemach, a XTB potwierdziło, że rzeczywiście doszło do przejściowych problemów technicznych. Nie ujawniono jednak żadnych szczegółów, a w środowisku branżowym szybko pojawiła się teoria o przekręceniu licznika transakcji. Wieczorem XTB wydało komunikat o czasowym wyłączeniu handlu na CFD w celu usunięcia usterki, a w czwartek zaserwowano nam oficjalne wyjaśnienie. Przyczyną problemu było ograniczenie technologiczne systemu, który przesyła dane z systemu transakcyjnego do aplikacji mobilnej i platformy web. Mimo tego wszystkiego kurs XTB niemal nie drgnął. Słabe wyniki za trzeci kwartał, błędy na platformie, zwłaszcza te dotykające osób handlujących produktami wysokomarżowymi, a kurs? Jakby nic się nie stało. Czyżby XTB było giełdową kaczką, po której wszystko spływa bez śladu? W internecie ludzie pytają, jak reklamować zaistniałą sytuację. Spółka zapowiada, że do wszystkich zgłoszeń będzie podchodzić indywidualnie. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. O ile w czwartek rano XTB nie zareagowało na te wydarzenia, o tyle kurs samej giełdy papierów wartościowych zaliczył niezły rollercoaster. Na otwarciu spadek o niemal 10%, po czym szybki powrót do kursu z początku sesji. Najprawdopodobniej ktoś zrzucił ogromny pakiet akcji po każdej cenie. Kto miał refleks i trochę wolnych środków, mógł przytulić trochę grosze. Nie wiem jak wy, ale ja nie przepadam za takimi emocjami. Lubię wiedzieć, co mnie czeka. I w tym duchu zapraszam was na przegląd wydarzeń nadchodzącego tygodnia na GPW. Kawa w dłoń, jedziemy!
Poniedziałek, 10 listopada. Na głównym parkiecie GPW cisza i spokój. Zazwyczaj w tym momencie zakończyłbym poniedziałkowe podsumowanie, ale tym razem warto zajrzeć na New Connect, bo tam swoje wyniki finansowe pokaże spółka Kolejkowo. Prawdopodobnie najjaśniejszy debiut tego roku na tym rynku. Spółka zarządza siecią wystaw makiet modelarskich i powiem szczerze, to temat wyjątkowo bliski mojemu sercu. Od debiutu w kwietniu kurs urósł już o ponad 90%. Niedawno firma podpisała umowę na zaprojektowanie i uzyskanie pozwolenia na budowę parku z kolejkami w Jeleniej Górze, a do tego podniosła prognozę zysku netto na ten rok aż o 25%. Jeśli tak dalej pójdzie, to po nowym roku chyba naprawdę wybiorę się zobaczyć te makiety na własne oczy.
Wtorek, 11 listopada. Narodowe Święto Niepodległości. Dzień bez sesji.
Środa, 12 listopada. 1 zł i 78 groszy. Tyle wyniesie wypłacona w tym dniu dywidenda od spółki Mercor. Przypomnę jedynie, że grupa jest liderem w Polsce i jednym z głównych europejskich graczy na rynku biernych zabezpieczeń przeciwpożarowych. Pozostałe wydarzenia dotyczą publikacji raportów wynikowych za trzeci kwartał. Cognor, przedstawiciel branży hutniczej, który w drugim kwartale zanotował ponad 11 milionów złotych straty netto, co było najlepszym wynikiem od roku. Niestety, trudne otoczenie makroekonomiczne oraz wysokie koszta energii nie wróżą poprawy sytuacji, nie mówiąc nawet o rychłej poprawie. Branża hutnicza apeluje o pomoc, a Cognor planuje emisję 60 milionów akcji celem poprawy sytuacji płynnościowej grupy oraz rozwój. Wyniki pokażą również spółki Oponeo oraz Dadelo, które ze względu na strukturę akcjonariatu postanowiłem zgrupować. Nasz krajowy lider internetowej sprzedaży opon i felg nadal zapełnia magazyny pod sufit w oczekiwaniu na działania Unii Europejskiej mające na celu ograniczenie importu z Chin. Więcej o sytuacji w spółce mówiłem przy okazji omawiania wyników za drugi kwartał. Zachęcam do zapoznania się z pełnym filmem. Na wyniki Oponeo z całą pewnością wpłynie świetna postawa Dadelo, które w opublikowanych początkiem października szacunkowych wynikach mówiło o wzroście przychodów o niemal 70% rok do roku. Spółka niedawno wyemitowała trzyletnie obligacje o wartości 50 milionów złotych. Zainteresowanie było spore, księga popytu została pokryta w 170%. We środę wyniki pokażą również dwie firmy z branży gamingowej, Ten Square Games oraz Artifex Mundi. Ta pierwsza w prognozach ukazuje raczej stabilizację. Cieszy coraz większy udział nowych tytułów Wings of Heroes oraz Trophy Hunter. W październiku, a więc bez wpływu na wyniki za trzeci kwartał, zadebiutowała także nowa gra Real Combat Simulator. Myślę, że Ten Square Games można, a nawet wypada mieć na radarze, jeśli ktoś interesuje się inwestowaniem w spółki gamingowe. Niemniej ciekawą propozycją do obserwowania moim zdaniem jest również Artifex Mundi, którego największą wadą wydaje się być to, iż spółka ma zasadniczo jeden duży tytuł w portfolio – Unsolved, który odpowiada za niemal 95% przychodów. Mimo to, gdy rozpoczynałem pracę nad scenariuszem do odcinka, to właśnie Artifex przykuł moją uwagę. Spółka wyceniana jest dziś na niecałe 14 zł za akcję i znajduje się w trendzie spadkowym od przeszło 18 miesięcy. Jednak już niedługo może wyciągnąć prawdziwego asa z rękawa. Dodanie metagry do Unsolved. Bez niej gra ma jedynie płytką i liniową ekonomię, opartą głównie o czas spędzony przez graczy na przechodzeniu kolejnych przygód. Spółka, a także analitycy dostrzegają w tym ogromny potencjał dla zwiększenia monetyzacji gry.
Erste rekomenduje kupuj z ceną docelową 21 zł i 80 groszy. Jeśli dołożymy do tego świeżą informację o szacunkowych wynikach za trzeci kwartał, w których Artifex donosi o znacznym spadku przychodów i zysku netto, w mojej ocenie jest tu potencjał do podjęcia pewnego ryzyka. Zachęcam Was do przyjrzenia się spółce i dokonania samodzielnej analizy.
Czwartek, 13 listopada. Zaczynamy od Ambry, która wypłaci dywidendę w wysokości 1 zł i 10 groszy na akcję. Niestety opublikowane niedawno wyniki nie dają wielkich nadziei na jej wzrost w przyszłym roku. Zysk netto w ostatnim kwartale spadł o 25%, mimo że przychody lekko wzrosły. Spółka donosi, że największe spadki sprzedaży dotknęły segment alkoholi mocnych. Reszta dnia upłynie nam pod znakiem publikacji wyników finansowych za trzeci kwartał, a będzie ich tyle, że musiałem dokonać solidnej selekcji. Na pierwszy ogień idzie KGHM Polska Miedź, spółka, której wyniki w dużej mierze zależą od cen surowców, głównie miedzi, kursu dolara, kosztów produkcji i oczywiście regulacji prawnych. W raporcie za okres styczeń-wrzesień spółka informuje, że plan produkcji miedzi został zrealizowany zgodnie z założeniami, a produkcja srebra i TPM, produkcja łącznie, wzrosła powyżej założeń z budżetu. Osobiście uważam, że KGHM jest zbyt zależny od kaprysów polityków i czynników, które są poza kontrolą spółki, bym chciał tam trzymać własne pieniądze, ale jestem ciekaw waszego zdania. Chętnie dowiem się, jakie jest wasze podejście do surowców i spółek surowcowych. Dajcie znać w komentarzach. Kolejny w kolejce Atal, deweloper mieszkaniowy działający w największych, najpiękniejszych miastach Polski oraz Łodzi. Trzeci kwartał wygląda naprawdę dobrze. Sprzedaż lokali wzrosła rok do roku o 20%, choć jeśli porównamy sumarycznie pierwsze 9 miesięcy, to wciąż mamy spadek o niemal 30%. Dalej mamy Stal Export Autostrady, zarządcę płatnego odcinka autostrady A4 Katowice-Kraków. Spółka planuje jeszcze w tym roku wypłacić zaliczkę na poczet dywidendy za rok 2025. Zarząd informuje również, że szacowany skonsolidowany zysk netto po trzech kwartałach wyniósł 119 milionów złotych wobec 136 rok wcześniej. Zysk operacyjny i EBITDA spadły, choć przychody wzrosły do 482 milionów złotych z 439. Ktoś chętny, żeby jeszcze rzutem na taśmę załapać się na dywidendę? Sygnity. Grupa dostarczająca kompleksowe rozwiązania IT dla kluczowych sektorów gospodarki w tym roku dała zarobić akcjonariuszom już ponad 33%. Szacunki za trzeci kwartał? Około 69 milionów złotych skonsolidowanego EBITDA i 48,5 miliona skonsolidowanego zysku netto. Wyniki pokaże też Intercars, który w drugim kwartale rozczarował. Czy tym razem będzie lepiej? Analitycy twierdzą, że tak, liczą na poprawę marży operacyjnej jeszcze w tym roku. Ten największy dystrybutor części samochodowych w regionie przeprowadził we wrześniu skup 150 tysięcy akcji własnych po 575 zł za sztukę.
Na tapet trafi też Bank Ochrony Środowiska. Niedawno agencja Fitch potwierdziła jego rating na poziomie BB- z perspektywą stabilną. BOŚ w tym roku nie rozpieszcza akcjonariuszy. Kurs kręci się między 11 a 14 zł za akcję i raczej nie spodziewam się, by wyniki coś tu zmieniły. Swoimi raportami podzielą się również spółki grupy PCC, Rokita i Exol, obie z sektora chemicznego, który ostatnio radzi sobie dość słabo. Rokita w drugim kwartale mocno zawiodła inwestorów i szczerze mówiąc, przeglądając dostępne dane, nie widzę nic, czym mógłbym Was dzisiaj pocieszyć. Na koniec zostawiłem sobie VRG. Jeśli ten skrót nic Wam nie mówi, to spokojnie, nie jesteście sami. A to całkiem poważny gracz na rynku. Projektuje i sprzedaje odzież, biżuterię i zegarki pod markami Vistula, Bytom, Włóczanka, Denis Claire Milano i WK Krak. Poprzedni kwartał? Ani źle, ani dobrze. Po japońsku jako tako. Kurs kręci się wokół 4,50 za akcję, a tymczasem biuro maklerskie Banku Millennium rekomenduje kupuj z ceną docelową o ponad złotówkę wyższą. Dacie się skusić i pójdziecie za modą? Dajcie znać w komentarzach.
Piątek, 14 listopada. Jeśli dobrze liczę, tego dnia razem z New Connect raportować wyniki będzie ponad 230 spółek. Więc tak, wybrałem tylko kilka, żeby zachować resztki zdrowia psychicznego. W piątek na konta akcjonariuszy Instal Kraków, spółki zajmującej się usługami budowlano-montażowymi w zakresie instalacji przemysłowych i budowlanych, trafi 2,50 zł na akcję. To już druga z rzędu dywidenda tej wysokości. Szkoda tylko, że kurs spółki jakoś nie ma ochoty podążać w górę. Tego samego dnia nastąpi pierwszy dzień notowań bez dywidendy dla spółki Asbis. Zaliczka na poczet dywidendy wyniesie 20 centów na akcję. Wyniki opublikuje również Benefit Systems, które w ciągu roku dało akcjonariuszom zarobić ponad 25%. Spółka poinformowała, że liczba aktywnych kart na koniec trzeciego kwartału wyniosła 2 370 000. Oczekiwania są zatem wysokie. W poprzednim kwartale zysk jednostkowy grupy przekroczył prognozy analityków o ponad 8%. Czy uda się powtórzyć ten wynik? Z kolei Newag, czyli producent taboru szynowego, znany z lokomotyw Dragon i Griffin, rozpędza się w tym roku z zawrotną prędkością. W prognozach zaprezentowanych 7 listopada spółka poinformowała o wzroście przychodów ze sprzedaży w trzech pierwszych kwartałach o ponad 55% rok do roku. A zyski? Kosmos. Jednostkowy wzrósł o około 300, a skonsolidowany o 200% względem ubiegłego roku. Trzeba przyznać, liczby robią wrażenie. No to przyznajcie się, ilu z Was ma Newag w swoich portfelach?
Sanok Rubber Company, producent technicznych wyrobów gumowych i gumowo-metalowych, we wrześniu otrzymał rekomendację neutralnie z ceną docelową 25 zł i 20 groszy przy kursie 22,80. To rekomendacja długoterminowa z horyzontem do końca przyszłego roku. Jeśli ktoś przywiązuje wagę do takowych, pewnie warto jeszcze chwilę wstrzymać się z zakupami.
MCI Capital, alternatywna spółka inwestycyjna typu private equity, po kilkuletniej przerwie wypłaciła w tym roku dywidendę w wysokości 1 zł i 61 groszy. W październiku Noble Securities podniosło wycenę akcji do ponad 43 zł i wydało rekomendację kupuj. Zyski w drugiej połowie roku mogą być naprawdę solidne. MCI ma rekordowy rok pod względem wyjść z inwestycji, choć oczywiście planuje też nowe. Łączna wartość aktywów brutto funduszu na koniec września wynosiła ponad 2 miliardy 600 milionów złotych. Jest czym obracać. Decora, jeden z nielicznych europejskich producentów podłóg SPC, czyli paneli winylowych z rdzeniem mineralnym, to również europejski lider w produkcji akcesoriów podłogowych. Spółka jest popularna wśród inwestorów dywidendowych, bo od 20 lat nieprzerwanie wypłaca dywidendę, niemal zawsze rosnącą. Ostatnia? W czerwcu 4 zł na akcję. W szacunkowych wynikach za trzy pierwsze kwartały spółka wykazała spadek zysku netto o 8% rok do roku do poziomu 61 milionów złotych przy wzroście przychodów o ponad 11%. Dom maklerski BOŚ w sierpniu przy kursie 75 zł wydał rekomendację z ceną docelową 82 zł. Jeśli wierzysz w Dekorę, może właśnie teraz jest dobry moment, by dodać ją do swojego portfela. I na koniec coś z New Connect. Ekipa Holding. Powiem krótko moja prywatna opinia. Wszelkiej maści influencerzy, którzy promują patologiczne zachowania, zwłaszcza nakierowane na dzieci i młodzież, powinni zniknąć z przestrzeni publicznej. Gorąco liczę, że ten projekt powoli osiada na mieliźnie, a kurs będzie spadał dalej, najlepiej w stronę 0 złotych. Oczywiście każdy z Was może myśleć inaczej. Możecie nawet kupować akcje tego czegoś. A jeśli naprawdę macie odwagę, możecie też iść do kina zobaczyć, jak Karol grucha sowę. Niczego wam nie zabronię, ale zachęcać nie będę.
I to by było na tyle w tym tygodniu. Jeśli dotrwaliście do końca, ogromne dzięki, naprawdę to doceniam. Jak zawsze, jeśli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dla Was to chwila, a dla mnie to sygnał, że to, co robię, ma sens i warto cisnąć dalej. No i tak jak zapowiadałem w poprzednim odcinku, uruchomiłem profil na BuyCoffee. Jeśli macie ochotę wesprzeć mnie w tym, co robię, dorzucić symboliczną kawę albo po prostu pokazać, że trzymacie kciuki za rozwój kanału, będę niesamowicie wdzięczny. Każda taka cegiełka daje mi motywację, by robić jeszcze lepsze materiały i trzymać rękę na pulsie giełdy dla Was. Link oczywiście w opisie.
Dzięki raz jeszcze za uwagę, za wasze komentarze i za to, że tworzycie tę społeczność razem ze mną. Cześć!